Podchodzę do wody. <clears throat> Wichy zarzucone, jestem tu 2 godziny. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie to wszystko szybciej, ale <laughs> niestety jest to przez tego zawodnika. Ma na imię Fox przecież. To jest taki lisek. Najpierw jest grzeczny, a potem nie. O, już zaczyna się. Już się, uspokój się, kolego, dobrze? Naprawdę rozstawianie takiego mandżuru, takiego stanowiska wyprawowego samemu to jest masakra, a znaczy masakra, no może trochę nawet przyjemność, ale z nim to jest masakra. O, dobrze powiedziałem. Co dzisiaj? Co dzisiaj? No dzisiaj nasz cytrus, pellet Robin Red, no i takie te czeskie, co ostatnio, to dzisiaj jest banan, chyba ryba, nie, sam banan na razie. Zobaczymy. Cześć Foxu, co u ciebie, ty chuliganie mały, ty. No, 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 musisz trochę być na uwięzi, bo tak to byś mi Ła! Oszalałeś? To byś mi uciekł, ho, ho, ho. Albo jeszcze dalej. Trzy wichy rzucone, dzisiaj tak szczerze mówiąc na jedną noc tylko. Zobaczymy, co z tego będzie. Z tego względu, że no, są obowiązki z nim między innymi. No kurczę, w chacie burdel, bałagan. Nic nie posprzątane, przecież nie daje rady po przyjeździe. <laughs> Kocham go i nienawidzę go. To tak śpiewał oddział zamknięty chyba. Chyba tak. Kocham ją i nienawidzę jej. Dobra, zobaczymy, co będzie. Tutaj wielkich kamer nie podpinam pod klatę. Ewentualnie jakieś ryby. No fajne ryby, bo tam niefajne ryby nie będę nagrywał. Zobaczymy, co z tego będzie. W każdym bądź razie pierwsza wyprawa w Niemczech po urlopie. No wiem, tutaj jest tak zwana dziura letnia. Pewno w innych krajach też tak mówią przynajmniej. Także na wiele nie liczę, nawet nie widzę, żeby ryba chodziła, jakieś bąble, coś tam, liny, nie. No ale skusiło. Przyjechałem na jedną noc, bo obowiązki tam wzywają. Poza tym w niedzielę chyba, nie chyba, tylko na bank robimy ten konkurs. Zobaczymy, co będzie. Zobaczymy, co będzie z tego. A i nagrody za aktywność w życiu kanału też będą. Także do usłyszenia. Następny. Akurat się zgrało z budzikiem. Nie wiem, czy to lin, czy karp. Zobaczymy. Ucieka nam tutaj w lewo. No wjebał się w rośliny już. Czuję, że wjebał się w rośliny. Spróbujemy. O, idzie. Dobrze, wyciągnął się trochę. O, idzie, czuję go. Chyba liniak. Nie za duży opór czuję. No fajnie. Drugi biur. O, teraz trochę siły dało. Do góry, Arku, do góry go. To jest strasznie dużo roślin.
Ja czuję, że chyba idzie to. O, siłę daje. Może być karp jednak. No nie będzie łatwo, widzę dużo roślin po powierzchni. Już jest niedaleko, może się uda. Kurwa, tutaj taka kępa. Niedobrze jest. Chyba lina. I teraz podejdziemy po podbierak. Może ten długi. Najgorsza tutaj te ostatnie parę metrów, bo to jest dużo, dużo roślin. Może ten długi podbierak. Nie wygląda mi na karpia chyba. A zresztą nie wiem, już jeszcze jest za ciemno trochę. Ta, jednak karp. Uff. O kurwa. <laughs> Podbierak. No ładny caban. Jest karpiszon ładny. Ojejku. Nie, może tam go biorę na... Nie sap, chłopie, nieś go. Ojejku. Jest, za chwilę ciąg dalszy. Leży na ziemi.
Okej. 14 kg 9 dych. No 2 kilo różnicy z tamtym. Chuj, włazimy w butach. Ustaw się tu ładnie. Ale torpeda ładna. No już ładnie skrzydłami oddycha. Op, załapał. Ja też załapałem. Chuj z tą wodą po kostki. Nie kładziemy się. Jedziemy do przodu. Dobra, poszli. Bye bye Jimmy. Do następnego. 14. Uff. No właśnie, nigdy się nie poddawajcie. Drugi biur w tej samej metry. Wystarczyło, żebym nie wywiózł, tylko pierdolnął jakkolwiek z rzutu, nie w to samo miejsce. A tam miałem ładnie już przygotowane stanowisko. Wywiozłem mimo nocy. Nie lubię w nocy i tu kupa roślin, i łódka wariuje tu. Nie, warto jednak inaczej, jak się ma zrobione wszystko, co trzeba i wiecie, jesteście przekonani, że może być tam ryba, trzeba wywieźć jednak. W sensie nie opierdzielać się, że nie chce mi się rzucę, nie. Także przyniosło efekty. Jestem bardzo zadowolony na razie. To chyba był banan. A no, zaraz to sprawdzę. O, Fox się obudził. Cześć, Foxu. Siku robisz? Ja już robiłem. <laughs> Fajnie. O, zaspany.